Ta kobieta ma dziwną chorobę. Codziennie jej ciało unosi się w górę i nie da się tego zatrzymać. By spowolnić jej wznoszenie, mąż przywiązał linę do jej nogi, ale była bardzo napięta, raniąc kobietę. Mąż siedział nieruchomo, bo to był jedyny sposób, by powstrzymać żonę przed wznoszeniem się. Gdy córka wróciła ze szkoły i to zobaczyła, próbowała ulżyć matce, ale mężczyzna jej nie pozwolił. Podczas kłótni napięcie liny złamało kobiecie kostkę. Kobieta krzyknęła z... Dźwięk łamanej kostki uświadomił mężczyźnie jego błąd. Po kilku dniach kobieta uniosła się ponad dach domu. Córka przygotowała jedzenie, wodę i tlen dla mamy, bo już nie będą mogły się zobaczyć. Przytulili się ostatni raz, ale mąż milczał. Dopiero gdy winda zjechała, nie wytrzymał i mocno objął żonę. Z czasem kobieta wznosiła się coraz wyżej i wyżej. W kuchni rosła sterta naczyń, a życie dziewczyny stało się piekłem. Dopiero wtedy zrozumiała, jak cenna była jej matka.